Witam ślicznie, kolejny odcinek Twoje pięć minut. Uczestników już coraz mniej, a dzisiaj odpadną następni.
Trzeba dzień zacząć totalnie na świeżo. Pamiętajcie, k***a, to wszystko jest w waszej głowie. To wcale nie jest zimno, tylko tobie się wydaje, że to jest zimno. W wodzie jest, jest, jest już w ogóle ciepło. Karol miał zacząć ze mną dzień w ten sam sposób, ale Karol to jest baba. W sensie nie. Źle to określiłem. Baby są świetne. Miał przyjść i go nie ma. I tyle. Wypadałoby też rozgrzać swój umysł. Szybką rundkę sobie zrobię. Ale tak to, to ale od niechcenia tak sobie rzucę. Siedmioma naraz. A. Klasyk, to już jest klasyk. I zauważyłem, że tu jest jeszcze na naszej posesji jeszcze jeden e, dom. Czy w nim mieszka Szczepan? E, dowiedzmy się. Szczepan! Oj. Oj, powiem tak, operator pierwszy chyba. Słuchajcie, no tu jest normalnie dostosowane do mieszkania. No zobaczcie, tu jest materac na górze. Kurwa, cieplej niż w naszym domu tu jest. Przysięgam. Ale mam luz, leżę. Odpoczywam przed nagrywkami teraz. E, metraż nie jest za duży, ale schody mnie utrzymują. Trochę jak moja mama. Żarty żartami. Jak powiedział się już sy, to trzeba powiedzieć zachy. Szach.
Pierwsza noc w naszym domku. Super, bardzo zimno było. Zamarzłam na kostkę lodu.
Oni chcą nas zamrozić. To jest challenge dwadzieścia cztery godziny w ogromnej zamrażarce. Moja noc była straszna. <laughs> Ja byłam na Antarktydzie, budziłam się co godzinę. Malwina, tu jest jak w saunie. Chodź tu szybko. Wejdźcie tu. Co wy tu macie? Jezu święty, ty nie wychodź, bo zamarzniesz. Cześć widzowie. Nie no, nie wytrzymam. Możesz zapamiętać moje imię? Mam na imię Kasia. Serio. Ja długo już tu jestem i mnie to denerwuje już.
Ej, kto Kasia nie pamięta?
Karol!
Nie, ku, Kasia, ej, ale ej, to, ej, to już, bo to już jest ten, to jest już podkretka taka, że to szok. Ej, to jest taka podkretka.
On do mnie podchodzi. Asia, a ja...
Nie.
O nie.
Ja mam takie zdanie, że niepotrzebnie się malujesz, na przykład.
Mm, przestań.
Ej, ja też uważam, że, <laughs> ja też uważam, że mi to już nie pomoże.
Ojeju. Karol?
Nie, dobra, przepraszam. Ej,
No jak ja zacznę.
Nie, ja myślę, że jak ja...
Jak ja zacznę, to będzie ciężko mi skończyć.
Ja...
Umyliśmy ząbki, zrobiliśmy siku, kupę i poszliśmy jeść śniadanko. Wszyscy sobie razem ugotowaliśmy jajeczniczkę, była mega rodzinna atmosfera i fajnie, fajnie się siedziało.
Kochani, to jest najważniejsza osoba w tym y, domu, tak? Jeżeli ktoś ma mniej follow niż rzeżucha ekipy, to nawet nie może nazwać się człowiekiem, a co dopiero influencerem, tak?
No, u nas nie ma tutaj człowieków. Uważam, że wszyscy jesteśmy tutaj pod ludźmi.
Jesteście gorszym gatunkiem niż rzeżucha, ale nie martwcie się, jeżeli swoje życie potoczycie dobrze, to to się może kiedyś odmienić. A jak widzicie, jestem na